Dzisiaj spotykamy się z pracownikami firmy Hitachi Energy na ulicy Pawiej, żeby w ramach pakietu sponsorskiego sadzić drzewa, sadzić krzewy. Dzisiaj pracownicy firmy posadzą dwie lipy drobnolistne, posadzą krzewy róż, tak żeby ten ciąg tutaj komunikacyjny przy ulicy Pawiej jeszcze bardziej się zazielenił.
Jest to inicjatywa powtarzalna, którą robimy co roku, a całkowicie oddolna, gdzie pracownicy w obszarze akcji Proud to be Green, czyli kontestowania tego tematu zieleni, który wpisuje się bardzo mocno w charakterologię naszej firmy, która dostarcza rozwiązania do energii odnawialnych. Po prostu powstała inicjatywa dość szeroka, element dużego programu, czyli kultywowania zieleni, sprawiania, żeby te elementy były coraz bardziej odnawialne, jeżeli chodzi o pozyskiwanie i dystrybucję energii.
Data tego spotkania jest też nieprzypadkowa, bo na dziesiątego października przypada Święto Drzewa. Na stronie w w w kropka święto drzewa znajdą Państwo również informacje na temat konkursu i takie swoje ulubione drzewo można tam zgłosić do konkursu Drzewa Roku. Zgłoszenia przyjmowane są do trzydziestego listopada.